W miarę często na tego typu grupach zadaje się pytanie, czy muszę pisać kontrollbucha, jak wypisać kontrollbucha, czy poza Niemcami trzeba pisać kontrollbucha. I wiecie co? Jako wasz dobry kolega po fachu postanowiłem napisać do BALM. Maila dostałem od inspektora, który mnie kontrolował, potwierdziłem go w sieci. I teraz wszystko, co tu usłyszycie, jest u mnie na mailu, prześlę go każdemu zainteresowanemu, który polubi ten film, zasubskrybuje, a w komentarzu napisze mi swojego maila, a ewentualnie na Facebooku wiadomość. Mail jest w języku niemieckim i myślę, że jest idealnym dupochronem w razie kontroli. Moment! Jeszcze jedno ważne. Wszystko, co robicie, bierzecie na swoją odpowiedzialność. W tym temacie zawsze od siebie dodaję. Masz płaconą dniówkę, to spędź te trzy minuty na wypełnieniu tego świstka, nieważne gdzie jesteś. Ale wracamy do korespondencji z BALM. Pytanie pierwsze. Czy kierowcy aut dostawczych do trzech i pół tony od stycznia nowego roku muszą przetrzymywać kontrollbuch z pięćdziesięciu sześciu dni wstecz zgodnie z wchodzącą korektą ustawy o czasie pracy kierowców?
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla kierowców wspomnianych pojazdów nie zmienia się okres, za który wymagane jest prowadzenie ewidencji. Zgodnie z rozporządzeniem o czasie pracy kierowców obowiązuje obecnie zasada, że kierowcy muszą posiadać przy sobie zapisy z bieżącego dnia oraz z poprzednich dwudziestu ośmiu dni kalendarzowych. Rozszerzenie do pięćdziesięciu sześciu dni dotyczy na razie jedynie kierowców pojazdów, dla których obowiązuje rozporządzenie sto sześćdziesiąt pięć dwa tysiące czternaście.
Tu dodam, że ustawa ta na ten moment mówi o tachografach w pojazdach powyżej trzy i pół tony. Pytanie drugie. Czy kierowca takiego pojazdu musi przedstawić w razie kontroli ewidencję czasu pracy z państw innych niż Niemcy, w sensie pełen wykres dnia pracy, jak godziny pracy, odpoczynku, załadunku, trasa i kilometry?
Zgodnie z prawem kierowcy muszą posiadać przy sobie zapisy dotyczące bieżącego dnia oraz poprzednich dwudziestu ośmiu dni kalendarzowych. Zapisy muszą być prowadzone oddzielnie dla każdego dnia. Jeśli kierowca w jednym lub kilku z tych dni nie znajdował się na terenie Niemiec, wystarczy, że posiada dowód, z którego wynika, że nie przebywał w Niemczech. W dniach, w których kierowca wjeżdża do Niemiec, zapisy powinny zawierać ostatni dzienny lub tygodniowy okres odpoczynku. Czasy prowadzenia pojazdu poza Niemcami mogą być rejestrowane jako inne prace.
Tu kwestia interpretacji, ale powtórzmy ostatni akapit wypowiedzi. W dniach, w których kierowca wjeżdża do Niemiec, zapisy powinny zawierać ostatni dzienny lub tygodniowy okres odpoczynku. Czasy prowadzenia pojazdu poza Niemcami mogą być rejestrowane jako inne prace. Pytanie trzecie. Czy jedyną formą prowadzenia ewidencji pracy jest tak zwana książka kontrollbuch lub kartki z wydrukiem? Pytam w związku z ewentualnym wymogiem kolekcjonowania pięćdziesięciu sześciu kartek, gdzie niestety może nam jedna, dwie zginąć przy takiej liczbie.
Nie jest określony obowiązkowy format prowadzenia dziennika jazdy. Oznacza to, że akceptowalne są również rozwiązania cyfrowe.
Jeśli kierowca podczas kontroli drogowej może na przykład wydrukować cyfrowe zapisy i przekazać je kontrolerowi, spełnia to zasadniczo wymogi i jest akceptowane przez służby kontrolne. Alternatywnie akceptowane jest również przesłanie pliku P D F zawierającego cyfrowe zapisy do służb kontrolnych. W tym celu program cyfrowy lub aplikacja musi umożliwiać generowanie pliku P D F z zapisami na miejscu. Kierowca musi być w stanie bezpośrednio wysłać ten plik P D F ze smartfonu, tabletu lub innego urządzenia do skrzynki e-mail kontrolera kontrolerki.
Od autora. Powiem szczerze, że kiedyś o tym słyszałem, ale w to nie wierzyłem i troszeczkę ta odpowiedź mnie zaskoczyła, że nie musimy tego pisać na kartkach lub książce, ale możemy sobie przetrzymywać w formacie P D F na tablecie lub telefonie. Musimy mieć tylko możliwość przedstawienia tego w razie kontroli i przesłania e-mailem w czasie kontroli na konto inspektora, gdyby tego sobie zażyczył. Na koniec dodam, że osobą, która mi odpisała, jest pani Liza Hartzheim, dział prawny, dywizja K dwa, dział inspekcji, BALM. E-mail udostępniam po polubieniu tego filmu i podaniu swojego maila w komentarzu do tego filmu lub kontakcie poprzez Facebooka.